Siemanko kochani, witam Was bardzo serdecznie i zgromadziłam Was dzisiaj tutaj po to, aby zweryfikować jakość kilku kosmetyków, które kupiłam w ostatnim czasie, ale przemycę też jedną paczkę P R-ową, którą dostałam dosłownie kilka godzin temu od marki Lamel, ponieważ są to kosmetyki, których jeszcze nie znam, których nie testowałam, te konkretnie, bo markę już znam. I tak sobie pomyślałam, że zamiast je rozpakowywać gdzieś po szafkach, chomikować, to po prostu od razu zweryfikujemy, z czym mamy do czynienia. Oprócz tego, oczywiście, tak jak wspomniałam, będę testować moje zakupy, między innymi taką bazę marki Lirene Glow Match. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jestem ogromną fanką podkładu tej marki w bardzo podobnym opakowaniu i jestem ciekawa, czy ta rozświetlająca baza z S P F piętnaście zrobi na mnie równie duże wrażenie, co właśnie podkład z Lirene, ale nie będę nakładać na tę bazę podkładu właśnie z Lirene, tylko podkład All Hours Foundation z Yves Saint Laurent, dlatego że akurat ten podkład mam pod ręką, a ten z Lirene jest dla mnie też troszeczkę w tym momencie za ciemny. Ale oprócz tego, że będę testować bazę, to przetestuję razem z Wami, chociaż już raz tych kosmetyków użyłam pod kątem rolki na Instagram, ale zobaczę, jak na dłuższą metę sprawdzają mi się te wiralowe już kropelki marki Bielenda, które zakupiłam w Rossmannie na promocji za dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć sztuka. I tutaj mamy bazę przyciemniającą do podkładu trzy w jednym i właśnie jednym z zastosowań tego produktu jest aplikowanie go na policzki w postaci kremowego bronzera, zresztą tak samo jak ta różowa baza upiększająca, chyba tak się nazywa? Tak, baza upiększająca do twarzy też trzy w jednym, płynny róż, cień do powiek, pomadka. No teraz widzę, jest mocny trend na te wielofunkcyjne kosmetyki, o czym już zresztą mówiłam bodajże poprzednio, kiedy testowałam róż chyba cztery w jednym od Eveline. Dzisiaj mamy podobny case, więc zobaczymy, jak to będzie układać się na moim sprawdzonym podkładzie. Jeśli chodzi o paczkę P R od Lamel, to mam do przetestowania między innymi takie bardzo ciekawe cienie w kremie, ale również rozświetlacz, piękne dwie paletki, które naprawdę robią wrażenie, chociaż kojarzą mi się trochę z paletkami zarówno Huda Beauty, jak i Eveline, ale w jednej z nich jest taki ciekawy brokat i ogólnie te wykończenia cieni wyglądają obiecująco. Dodatkowo wisienką na torcie będą takie oto brokatowe piegi, które zamówiłam ostatnio bodajże ze starej mydlarni, chociaż nie jest to tutaj nigdzie zaznaczone. I to jest odcień Pink Frosty Glitter. Chciałam te totalnie przeźroczyste brokatowe piegi, ale niestety ich nie było, więc skusiłam się na różowe. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! Zbliżyłam Was do siebie i przechodzimy od razu do testu tej bazy. Na twarzy mam pielęgnację. Tak, dobrze widzicie, mam na ustach siniaki, dlatego że ostatnio zostały trochę powiększone.
A jeśli chodzi o bazę z Lirene, to na grzbiecie dłoni, no teoretycznie mamy do czynienia z takim lekko różowym kremem, który chyba ma delikatnie perłową poświatę, ale też bez szału. To jest taki jeden z moich ulubionych zapachów poziomek. No baza zachowuje się dosłownie jak krem nawilżający, co mi się podoba i daje delikatny blask, ale bardzo subtelny i właśnie taki delikatnie perłowy, ale bez przesady. I po chwili mogę już zaaplikować podkład Yves Saint Laurent All Hours. Zobaczymy, jak to się połączy. Uuu, powiem Wam, że od razu pięknie ten podkład rozkłada się na tej delikatnej powłoczce nawilżenia stworzonej przez tą bazę. I od razu też przyczepność, mam wrażenie, że jest zwiększona i też cudownie się utrzymuje, jeszcze mnie nie zawiódł. Od razu też przechodzę do aplikacji korektora Huda Beauty. Ok, na razie muszę przyznać, że to kombo wygląda na twarzy fenomenalnie, więc przechodzimy do kropelek z Bielendy. Zacznę od tych przyciemniających. I powiem Wam, że jest to produkt trochę w postaci bronzera dla mnie za ciepły, ale ja też rozumiem, dlaczego on jest cieplejszy niż mogłabym się tego spodziewać. A to dlatego, że po pierwsze ja jestem turbo chłodna, więc to logiczne, że taki uniwersalny produkt będzie cieplejszy niż tego oczekuję. A po drugie jest to teoretycznie również mikser do podkładu, taki wiecie, przyciemniający. A właśnie przyciemniające produkty do podkładu muszą mieć trochę cieplejszy podton, dlatego że podkład, te jego beżowe tony niwelują ciepłe tonacje, wręcz je schładzają, więc gdyby produkt był zbyt chłodny, no to ostatecznie podkład mógłby wyglądać błotniście, a nie na tym nam zależy, także ja rozumiem jak najbardziej te cieplejsze tony i w sumie nie są dla mnie najgorsze. I swoją drogą mam taką zafarbowaną gąbeczkę. Ostatnio zafarbował mi róż z kolekcji Lexi z Ingrid. O, zobaczcie, jak wygląda ten bronzer na mojej twarzy. Co prawda mam teraz na sobie bardzo jasny podkład, także te ciepłe tony myślę, że są zdecydowanie też mocno widoczne. Ale jestem w stanie te kropelki rozetrzeć bezproblemowo, więc myślę, że produkt może nie jest dla mnie w stu procentach idealny, ale pamiętajcie o tym, że no ja mam turbo jasną i chłodną karnację w tym momencie w szczególności, dlatego że nie bawię się w żadne samoopalacze, bo mi się nie chce, jest środek zimy, więc też tolerancja mojego odcienia karnacji na ciepłe tony jest troszeczkę mniejsza. Uważam, że w pełnym makijażu ten bronzer się jeszcze broni. Bronzer doklepany i muszę przyznać, że całkiem mi się ten efekt podoba, w szczególności gdybym miała na sobie, no wiecie, o pół tonu ciemniejszy podkład, to wyglądałoby to, myślę, że jeszcze lepiej. Ale przechodzimy już do różu, również w kropelkach, również z Bielendy, to po prostu róż w kremie.
który kolorem bardzo przypomina mi Mio Insta Shape. Więc jest to taki odcień właśnie cukierkowego różu, bardzo upiększającego, podkreślającego w pozytywny sposób zarówno, myślę, jasne karnacje, jak i ciemniejsze. I tak myślę, że gdybym sama miała robić róż uniwersalny dla każdego, to byłby on właśnie w podobnym kolorze. Będę aplikować później te piegi, więc od razu zrobię sobie tutaj taką podkładkę na nosie w postaci różu. Przypudruję teraz twarz pudrami z Claresa, czyli pudrem pod oczy i pudrem blurującym i za chwilę do Was wrócę. Zaś moim dzisiejszym rozświetlaczem będzie rozświetlacz pojedynczy z Lamel Glow Highlighter w kolorze czterysta dwa Sun. Wygląda, jakby miał taką plastelinową formułę. Nie, jest suchym rozświetlaczem, więc nie wiem, czy będzie rozświetlał. Oj, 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 to jest taki suchy blask i ma delikatne rose goldowe nuty, co mi się akurat podoba. Nie przyciemnia, przynajmniej nie widzę tego w podglądzie. Ale styl rozświetlenia nie do końca do mnie przemawia. Jest taki po prostu zbyt suchy, zbyt matowy, o ile rozświetlacz może być matowy. Tak, ten rozświetlacz po prostu należy do grupy tych <laughs> bardziej matowych. Dobra, moi drodzy, modelowanie twarzy powiedzmy, że mamy już skończone, więc przejdźmy do brwi i mam do przetestowania taką kredkę, która była dosyć tania. Kupiłam ją właśnie w Rossmannie, to jest Maybelline Express Brow w odcieniu zero trzy Soft Brown. Mam nadzieję, że nie będzie dla mnie za ciepła. Uuu, jest to kredka dosyć zbita, oczekiwałam, że będzie wręcz taka, wiecie, może nawet za bardzo woskowa, ale póki co też jak na cenę, którą za nią zapłaciłam, wygląda całkiem ok i nie wygląda też rudo. Ej, naprawdę przyzwoity produkt. Szkoda tylko, że nie jest automatyczna, ale konsystencja tej kredki naprawdę fenomenalna. Nie jest też za twarda, ale jednocześnie nie rozpływa się tak między włoskami. Ma dosyć zwartą konsystencję, przez co też, wiecie, nie robię jakichś takich dziwnych plam. Wyczeszę teraz brwi czesadełkiem z tej kredki i przejdziemy do żelu, a właściwie mam do przetestowania dwa żele. Jeden z nich jest z Lamel i ma w nazwie znowu coś z laminacją. To już trzeci produkt w tym stylu. Pierwszy był Gosh, pierwszy, który testowałam, drugi Hean, a teraz Lamel. Nie wiem, co oni się tak uparli wszyscy na tę laminację. W każdym razie zobaczmy, jak zadziała Lamination Brow Lash, czyli Mega Fixing Conditioning Mascara Gel. No, nazwę ma dosyć długą, <laughs> a jak z zastosowaniem? Na razie to ja muszę to otworzyć. Czesadełko, czyli aplikator, całkiem drobne, więc to dobrze wróży. Nie znoszę zbyt dużych szczot w tego typu produktach, bo zawsze roznoszą mi kolor po całej twarzy. Celowo nakładam ten akurat żel na trudniejszą brew, dlatego że z tej strony mam grzywkę i częściej włosy spadają mi właśnie na tę brew. Z drugiej zaś strony użyję takiego dosyć niepozornego produktu z Maybelline, też był dosyć taniutki i to jest Fast Sculpt Mascara do brwi.
W odcieniu również przeźroczystym. O, i tutaj czesadełko jest ciekawsze, takie bardziej przemyślane, mam wrażenie. I wzięłam go w odcieniu bezbarwnym, ale są też żele koloryzowane. No zobaczymy, który z nich mocniej utrwali. No ten żel trochę rozpuścił mi kredkę spod spodu, bo jest zdecydowanie rzadszy. No nie wiem i nie mam wrażenia, żeby cokolwiek utrwalał. Dobra, moi drodzy, w międzyczasie podczyściłam tutaj przestrzeń pod brwiami odrobiną korektora i przechodzę do już dosyć zmarnowanej paletki Eveline, którą zwykle wypełniam sobie brwi i jeszcze odrobinkę dołożę tutaj z jednej i z drugiej strony cień, ponieważ no, dosyć nierównomiernie po tych żelach te brwi wyglądają, ale to zwykle tak jest i zwykle jeszcze robię taki ostatni touch-up po nałożeniu żelu, jeśli chodzi o wyrównanie kolorytu brwi. Gorzej jest z tej strony, czyli po stronie z Maybelline. I ten żel z Maybelline jest nadal mokry, mimo tego, że nałożyłam go już jakieś dwie minuty temu. W każdym razie już to tak zostawię, zbliżam Was do siebie i przechodzimy do makijażu oczu. I zacznijmy od tego, że mam do przetestowania dwa cienie w kremie. Jeden z nich taki chłodniejszy brązowy, drugi powiedziałabym ciut mahoniowy. Ciągnie mnie, słuchajcie, w kierunku tego brązu, także zobaczmy, czy to działa i jak działa. Kolor taki, powiem Wam, w klimacie Wednesday. O, jaka pigmentacja! O wow! Myślę, że to jest też taki kolor, który mógłby w ekstremalnych sytuacjach posłużyć jako bronzer, ale jest mega chłodny. Więc o ile na mojej karnacji to by się jeszcze wybroniło, myślę, tak samo jak bronzer Fenty Beauty w kolorze bodajże Amber. Tak na cieplejszych karnacjach no mogłoby być już za chłodno, ale rozciera się naprawdę fajnie. Myślę, że będzie stanowić fajną bazę pod dalsze cieniowanie. Odrobinę tego samego cienia nałożę również na dolnej powiece. Póki co konsystencja mi się podoba i też bardzo fajnie i szybko się rozciera. Mam nad nim pełną kontrolę. I wiecie, dla mnie bardzo ważne jest to, żeby cień w kremie działał nawet jeśli się spieszę, szybko, przy makijażach dziennych, porannych. Także jeżeli cień w kremie jest podatny na takie właśnie szybkie rozcieranie, rozprowadzanie i nawet jeżeli, wiecie, czasami no, wyjadę tym cieniem troszeczkę za nisko, na przykład poza ramy makijażu, ale jeżeli jestem w stanie to szybko naprawić i skorygować tym cieniem, w szczególności właśnie w takim porannym makijażu, to dobrze o takim cieniu świadczy. Tutaj naprawdę jest ok. I przechodzę do paletki cieni, do tej, która podoba mi się bardziej, ponieważ tutaj mamy Self Love Eyeshadow Palette w kolorze czterysta jeden, a tutaj z kolei czterysta dwa, czyli w chłodniejszej tonacji. Ta chłodna tonacja kojarzy mi się z paletką Eveline. Już Wam je zestawiam ze sobą, chociaż ta z Eveline już nie <laughs> wygląda. W każdym razie to jest ta sama historia.
A tutaj mamy jakiś taki ciekawy brokacik. Jestem ciekawa, słuchajcie, tego brokatu chyba najbardziej. Ale zanim brokat, to skorzystajmy najpierw z matowego beżu, którym przypudruję sobie przestrzeń pod łukami brwiowymi. Aksamitny cień, delikatnie rozjaśniający zarówno przestrzeń pod łukiem brwiowym, jak i wewnętrzne kąciki. I od razu przejdę do któregoś z brązów i może najpierw spróbujmy z tym najcieplejszym, właśnie najbardziej drewnianym kolorem, czyli takim jednocześnie najcieplejszym w tonacji, z lekką nutą burgundu. Nie jest to pigment, wiecie, dziesięć na dziesięć. Powiedziałabym, że takie sześć na dziesięć, tym bardziej biorąc pod uwagę, że nakładam go na bazę, ale z kolei nie mam problemu z jego rozcieraniem i nie wygląda sucho. Ten sam cień nakładam też na przestrzeń ruchomej powieki, właściwie po całości, bo mam ochotę dzisiaj na taki trochę bardziej brązowy makijaż. I ten sam cień nakładam również na dolnej powiece, żeby utrwalić też ten cień w kremie, który już swoją drogą zdążył zastygnąć. Przechodzę teraz do ciemniejszego cienia, właściwie najciemniejszego cienia w paletce i wzmocnię sobie zewnętrzny kącik. No nie wzmacnia się on za szczególnie, może delikatnie, ale nasycenie tego cienia myślałam, że będzie większe. Też nie mogę się przyczepić, jeśli chodzi o konsystencję. Ładnie się rozciera, ale jest bardzo subtelny w pigmentacji. Także kurczę, no wybaczam ten mniejszy pigment, bo on mnie tutaj ni ziębi, ni parzy tak naprawdę. I nie przeszkadza mi to, że, no wiecie, najciemniejszy brąz wcale nie jest bardzo, bardzo ciemny. Ten sam ciemny cień nałożę na dolną powiekę, żeby jeszcze bardziej wzmocnić ramę oka. No może nakładanie tego cienia punktowo mniejszym pędzelkiem sprawia, że faktycznie jego pigment jest tak nasycony jak w opakowaniu, ale nakładany bardziej, wiecie, puchatym pędzelkiem, większym pędzelkiem, no niestety nie jest aż tak mocny. Od razu też przejdę do kredki na linii wodnej i to będzie Lamel, dokładnie Long Lasting Kajal Eyeliner czterysta dwa. Jeszcze nigdy żadna kredka, ale mam głównie takie odpalone, bardzo kolorowe odcienie kredek z Lamel. Jeszcze żadna mnie nie zawiodła, więc mam nadzieję, że ta brązowa również będzie fajna. Nakładam ją na dolną linię wodną, nakładam ją również na górze. Na razie nie robię kreski. W międzyczasie na usta nakładam sobie olejek Lamel Lip Care Oil. Ja już go kiedyś miałam, lubię, chociaż dosyć szybko się zjada, bo jest taki cienki w konsystencji. Myślę, że fajniejsze są z Golden Rose, bo są po prostu ciut gęstsze. I kiedy już przygotowałam sobie taką ciemniejszą ramę oka, to przechodzę do błysków z tej paletki i może zacznijmy od czegoś trochę bardziej lightowego. Chociaż powiem Wam, że te błyski są znacznie chłodniejsze niż pozostałe cienie matowe. No zobaczcie, to ma normalnie poblask fioletowo-niebieski. No wygląda na powiece wręcz srebrzyście. Trochę się czuję tak, jakbym nakładała na powieki paletkę Rose Quartz z Huda Beauty. Ona też miała właśnie takie delikatne fioletowo-różowe podtony, ale powiem Wam, że cień jest taki bardzo masełkowaty pod palcem, wręcz plastelinowy.
Czyli mamy tutaj konsystencję, której spodziewałam się po rozświetlaczu Lamel i taka konsystencja cieni błyszczących zwykle fajnie mi się sprawdza, dlatego że od razu bez żadnego kleju do brokatu jestem w stanie uzyskać sto procent błysku w błysku i też tego typu cienie są gładsze na powiece, mniej podkreślają załamania, ale z kolei przez tę swoją delikatnie kremową konsystencję mogą być troszkę mniej trwałe po czasie. A z kolei drugi błysk, czyli ten mozaikowy bardziej i troszkę bardziej różowy, nałożę na dolną powiekę. Uuu, nawet słuchajcie, nakładanie pędzelkiem tutaj wchodzi w rachubę, bez dodatkowego wsparcia w postaci kleju do brokatu, do pigmentów, po prostu no, konsystencja jest idealna. I mimo tego, że przestrzeń pod okiem jest trochę bardziej wymagająca, troszeczkę bardziej pozaginana i więcej tam po prostu zmarszczek, mówiąc sobie szczerze, to i tak no, pięknie się tutaj i gładko ten cień rozprowadza. Zobaczmy, jak z tym brokatem i czy będę w stanie nałożyć go na powiekę bez kleju. Czy on się będzie kleił? No słuchajcie, teoretycznie powinien, bo do grzbietu dłoni się przykleja. Załóżmy, że jestem teraz poza domem, nie mam pod ręką N Y X Glitter Primera i muszę polegać tylko na tej paletce. Zobaczmy, czy się da. No słuchajcie, wygląda na to, że się da. Zobaczymy tylko, czy te drobinki nie będą mi odpadać w ciągu dnia. Ale wyglądają, powiem Wam, pięknie. Są takie delikatnie opalizujące i ciut przeźroczyste. Makijaż oczu prawie gotowy, ale chcę podrasować go jeszcze takimi rzęsiskami. To są rzęsy marki Hebe. Kupiłam je za mniej niż dwadzieścia złotych i to jest najbardziej dramatyczny model, jaki znalazłam, czyli model Kim Extreme Volume. I mamy tutaj do czynienia z rzęsami handmade, także no jak za tę cenę naprawdę jestem pod wrażeniem i to są naturalne rzęsy wielokrotnego użytku, wykonane ręcznie. Zastanawiam się, czy w ogóle tuszować rzęsy, czy przykleić je do takich niewytuszowanych. Przede wszystkim muszę je przyciąć, także dajcie mi chwilę. I dobra, podtuszuję rzęsy bardzo delikatnie tuszem Gosha Pink Power. Tak wiecie, tylko po to, żeby zaznaczyć ich istnienie na moim oku. I przyznam Wam, że już dawno nie aplikowałam na rzęsy tak dramatycznego modelu, także jestem ciekawa, czy w ogóle się w tym odnajdę. I spróbuję nałożyć je od spodu. Okej. Powiem Wam, że kupowałam te rzęsy trochę, wiecie, tak dla śmiechu, dla jakiegoś głupiego challenge'u, żeby zobaczyć, jak będę wyglądać w takich dramatycznych rzęsach, bo z tego, co pamiętałam, no to takie bardzo mocne, intensywne, długie modele mi nie pasują, ale kurczę, powiem Wam, że mi się to podoba. Ja nie wiem, o co chodzi, te rzęsy mają jednocześnie w sobie tę długość, objętość, podkręcenie, ale też taką jakąś delikatność. I też nie mam poczucia, że sięgają mi brwi. Nie wiem, czy jestem dziwna, czy mi się tylko zdaje, że dobrze wyglądam, czy wygląda to dobrze. Dajcie mi znać w komentarzu, bo jestem ciekawa, czy mi się coś ubzdurało, ale ja widzę urok w tych rzęsach i Powiem Wam, że też są stosunkowo leciutkie. Byłam w stanie bez problemu przykleić je od dołu, a nie wszystkie rzęsy są tak łaskawe i nie każdy model można przykleić od spodu, także tym bardziej jestem zadowolona. No, efekt dla mnie fenomenalny. A jeśli chodzi o usta, to skorzystam ze sprawdzonych produktów. Najpierw użyję takiej kredki z Huda Beauty w odcieniu Terracotta. Obrysuję nią sobie usta. Pamiętam, cały czas z tyłu głowy mam te piegi, ale to na sam koniec, bo nie wiem, co z tego wyjdzie i czy nie zepsuje mi to makijażu. Och, nigdy bezpośrednio po powiększaniu ust nie umiem ich obrysować ani pomalować. Zawsze to zajmuje mi dwa razy więcej czasu. I trochę pokombinuję z tymi ustami, bo na wierzch nałożę fioletową pomadkę z Kimchi Chic, a właściwie w wewnętrznej części ust. Bardzo lubię tę pomadkę. To jest idealny, chłodny odcień fioletu, też w świetnej jakości, długo się utrzymuje. Serdecznie polecam Wam odcinek, gdzie testowałam tę markę, bo odkryłam kilka naprawdę fenomenalnych produktów. I na to wszystko ładuję jeszcze błyszczyk z Fenty Beauty z tej limitowanej świątecznej kolekcji w kolorze Fuchsia Flex. Tuszuję jeszcze delikatnie dolne rzęsy, bo trochę mi tam łyso. I przechodzę do wspomnianych wcześniej piegów. Celowo nakładam je na sam koniec, dlatego że ich kolor nie za bardzo do mnie przemawia. To jest taki chyba bodajże eko-brokat, który właśnie wsypał mi się do rękawa bluzy. W każdym razie to jest taki eko-brokat, który nie błyszczy zbyt mocno. Wygląda tak naprawdę jak papier, pergamin z połyskiem. Także nie wiem, czy to będzie błyszczeć. Zobaczmy. I w tym przypadku już skorzystam z N Y X Glitter Primera, bo inaczej po prostu nie będę w stanie przykleić tych piegów do nosa, do policzków. Mm. Średnio mi się to podoba. Ten efekt jest no taki właśnie trochę zbyt matowy jak na mój gust. Dobra, powiem Wam tak. Posiedziałam w tych piegach przez chwilę, bo musiałam podładować baterię w aparacie i zaczynam się do nich powoli przekonywać. Chociaż one ładnie wyglądają w momencie, kiedy odbija się od nich światło, bo kiedy nie, są niewidoczne i nie wiem, czy mi się to podoba, czy nie, czy to wygląda dobrze, czy nie. Podsumujmy sobie teraz, co zadziało się na mojej twarzy. Od razu Wam mówię, że jest dosyć późno, bo też mogłam zabrać się za nagrywanie późnym popołudniem, więc jest osiemnasta dwadzieścia dziewięć, ja posiedzę w tym makijażu do godziny dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej, tak czy siak jestem do tego zmuszona, bo jeszcze w międzyczasie wychodzę. No ale zacznijmy sobie od tej bazy, bo już tak jak Wam wspomniałam, trochę w tym makijażu też posiedziałam poza kamerą, bo musiałam podładować baterię i powiem Wam, że ten blask, jaki daje ta baza i to nawilżenie, myślę, że całkiem fajnie sprzyja podkładowi All Hours z Yves Saint Laurent.
On ogólnie, ta nowa wersja nie wygląda na mojej twarzy sucho, mimo tego, że mam teraz zimą cerę dosyć przesuszoną, szczególnie na skroniach widać takie delikatne, suche skórki, których nie potrafię się pozbyć, ale buzia wygląda na taką zdrowo nawilżoną, mimo dość mocnego krycia i zastygania tego podkładu, także to mi się jak najbardziej podoba. Jeśli chodzi o produkty do modelowania z Bielendy, myślę, że w całym kontekście makijażu jestem zadowolona zarówno z bronzera, jak i z różu, chociaż wiem, że na co dzień będę sięgać zwykle po ten róż, bo bronzer no jest dla mnie ciut za ciepły, ale na pewno zostanie ze mną przez najbliższych kilka miesięcy, kiedy zrobi się trochę cieplej, będę miała potrzebę zaaplikowania samoopalacza. Wtedy myślę, że sprawdzi się idealnie, zresztą tak samo jak na przykład bronzer z Chanel, który najlepiej sprawdza mi się właśnie latem, bo ma cieplejszy podton. Jeśli chodzi o paletkę Lamel, mam swoje ale. Pomimo tego, że zaaplikowałam cień w kremie, który jest swoją drogą bardzo fajny, no to intensywność tych brązów jest taka, powiedzmy, przeciętna, natomiast błyski fenomenalne i myślę, że cała ta paletka w kontekście czy to makijażu dziennego, czy takiego właśnie podrasowanego makijażu wieczorowego, ale nadal w barwach neutralnych, całkiem fajnie mi się sprawdzi i ze mną zostanie. Nie wiem, czy zostanie ze mną ta chłodniejsza tonacja, bo tak jak Wam już powiedziałam, satysfakcjonuje mnie efekt, jaki daje paletka Eveline, zarówno ta trochę bardziej różowa, jak i właśnie ta totalnie chłodna, której używam najczęściej do makijażu brwi. Jeśli zaś chodzi o rozświetlacz Lamel, to on z czasem nabrał takiej lekkości na twarzy, chociaż jest to konsystencja dosyć sucha i nie do końca do mnie przemawiająca, ale ogólnie cały ten makijaż bardzo mi się podoba i podobają mi się też o dziwo te rzęsy, czego się nie spodziewałam. Jeśli chodzi o żele do brwi, no to w odczuciu są bardzo podobne. Postaram się zwichrować trochę moje włoski i zobaczymy, które puszczą. No, słuchajcie, trzymają się zarówno z jednej, jak i z drugiej strony i Lamel daje radę. I w sumie Maybelline chociaż... O! Maybelline się delikatnie naruszył szybciej, także tak jak myślałam, jest to konsystencja trochę słabiej utrwalająca, ale co do Lamel, to naprawdę brwi trzymają się na miejscu, jednocześnie nie są obciążone, także to jest fajna opcja do rozważenia w przyszłości do utrwalania brwi, bo zauważyłam, że ten żel do laminacji z Hean jest bardzo fajny, jest bardzo też mocny, ale potrafi zostawiać mi na brwiach takie grudki z czasem, wiecie, takie grudki właśnie jakby kleju, co nie do końca mi się podoba, a Lamel mi tego nie zrobił. Także to tyle na ten moment, spotkamy się za kilka godzin, zobaczymy, jak to się utrzyma, także do zobaczenia później. Ok, kochani, wracam do Was, mamy godzinę pierwszą trzydzieści, do tej pory szydełkowałam czapkę, którą mam teraz na głowie. To moja trzecia czapka w życiu i najbardziej udana, w ogóle ten splot jest taki piękny i tłusty. Nauczyłam się właśnie ostatnio takiego splotu na warsztatach i bardzo mi się podoba, jest bardzo taki właśnie czapkowy, ściągaczowy.
No mega, mega. Dajcie znać, co myślicie, ale ja jestem zakochana. W każdym razie co do makijażu też muszę przyznać, że nie jest źle. Makijaż twarzy utrzymał się bardzo dobrze. No może podkład ciutkę mi się zebrał, ale zawsze w tej zmarszczce mi się zbiera podkład, czego bym nie zrobiła. W każdym razie udało mi się zachować trwałość makijażu, całkiem dobre krycie i jednocześnie mając ten glow, mając tę lekkość, o co zawsze walczę. Lubię, kiedy makijaż jest trwały, ale jednocześnie naturalnie wygląda. I to dzisiaj osiągnęliśmy. Jeśli chodzi o te piegi na policzkach, to powiem Wam tak, może delikatnie osypał mi się brokat z powiek, ale ogólnie makijaż oczu jest właściwie nienaruszony. W rzęsach czułam się super, były turbo wygodne i jeszcze jak na te długości, gęstość naprawdę mua, polecam. Też nie są drogie, więc warto się zainteresować. Jeśli chodzi o te piegusy brokatowe, to dla mnie hmm, trochę przerost formy nad treścią. Ok, może są bardziej ekologiczne, ale nie są spektakularne, uważam, no aż tak bardzo jak zwykły brokat albo jakieś gwiazdki brokatowe i tak dalej. Jeśli chodzi o żele do brwi, słuchajcie, Maybelline jest naruszone. Jeśli chodzi o Lamel, wszystko jest na swoim miejscu. Jak widzicie, też modelowanie fajnie się utrzymało, wszystko jest takie właśnie lekkie. Czuję się w tym makijażu dobrze aż do tej pory i mogłabym jeszcze śmiało w nim zostać, ale pozwólcie, że już go zmyję i pójdę spać. Także to już wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Dajcie mi znać, jak Wam się podobał ten makijaż, który kosmetyk najbardziej Was zaciekawił i jak Wam się podoba moja czapka. Czy szydełkujecie? Jeśli tak, to dajcie mi znać, co ostatnio wyszydełkowaliście. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, ściskam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa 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 pa! <laughs>